Witajcie w kolejnym odcinku Gry na Punkty. W poprzednim odcinku od na do poprawne pytanie poprawnie odpowiedział niejaki Jakub Bałys. Otrzymuje jeden punkt. Dzisiaj znowu pytanie za jeden punkt, stosunkowo łatwe i nie ma związku ani troszkę z tymi opłatkami. A nie wiadomo nawet kurwa co to jest. Wolę tego nie ruszać, leży już u mnie na biurku od kilku miesięcy. Zrobię chyba o tym jakiegoś osobnego vloga. A teraz pytanko. Kto... Może tak. Trzeba wymienić, podać słowo, które zaczyna się na literę K, jak Karolina, a kończy na literę U, jak Urszula. Kto pierwszy napisze takie słowo, wygrywa. Ale to musi być takie, wiecie, poprawne słowo. Polskie najlepiej. Nie angielskie, polskie. Niemieckie też nie, tylko polskie powiedziałem. Kto pierwszy odpowie, wygrywa. Jest tylko jedna szansa, więc wykorzystajcie ją.